Siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale JaReK na Emigracji, tym razem nie przy bagiecie, w plenerze. Korzystając z ładnej pogody, ruszyłem sobie na rowerek, żeby się poruszać, pojeździć trochę. Ale mniejsza z tym, temat jest dzisiaj inny. Temat, który myślałem, że już nie będę musiał poruszać, ale o tym trzeba mówić, że ciągle Polak Polakowi wilkiem, już to powtarzałem. Chciałem zamknąć ten temat, no ale nie. Jak wiecie, jestem piekarzem, zajmuję się piekarnictwem. Jeżeli jakaś firma ma problemy, mała piekarnia najczęściej, zwracają się do mnie, miałem tak parę razy. Oczywiście chodzi o sprawy technologiczne, mają problem z chlebem i pomagam im. Pomagam im i za to oczywiście otrzymuję wynagrodzenie. I tak to bywało z różnymi firmami angielskimi, ludźmi z Indii, Turkami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? No i dostałem wiadomość od pewnego gościa, na adres e-mail oczywiście, i tam poprosił mnie o pomoc, zostawił swój numer telefonu, ja mu wysłałem swój, oddzwonił do mnie, no i powiedział mi co i jak, że chce otworzyć małą piekarnię, malutką piekarnię i potrzebuje listę maszyn, które ma zakupić. Ja oczywiście powiedziałem swoją cenę, ile to będzie kosztowało, ile wezmę za tą usługę, no i wypisałem mu tą listę tych maszyn. Znalazłem mu fajne maszyny używane, bo nie chciał nowe, bo wiadomo, nowe to są koszta. Wysłałem mu to, dostałem wynagrodzenie za to, wszystko git, ok. Minęło jakieś 2 miesiące, ponad 2 miesiące. I odzywa się znowu, napisał do mnie, że potrzebuje jakiś fajny przepis, 2 lub 3, na jakiś chleb, na jakiś prosty chleb, żeby tam gostek z ulicy przyszedł i mógł go robić. Taki chleb na szybkości, taki jak robiłem, czy tam orkiszowe, czy forma razowa, bo ten gostek, klient chce robić no pod Polaków, nie? W tym małym miasteczku. Nie będę tam mówił nazwy, bo to nieważne. Jakieś dziwne hałasy, jakieś zwierzaki mi tu latają i rozpraszają. No i wysłałem mu jeden przepis. Wysłałem mu jeden przepis i powiem wam szczerze, że coś czułem, że coś jest nie tak, bo wysłałem mu ten przepis i się nie odzywał. Próbowałem do niego dzwonić, że no chciałem poinformować go, że nie mam zapłacone jeszcze za tą usługę moją, nie? No i za jakieś 2 dni odzywa się znowu, mówi, no słuchaj tam mordo, słyszałem to mordo i słyszałem, że koleś był podchmielony, ja ci zapłacę tego, wiesz, mam problemy, mówię, słuchaj człowieku, wyślę ci jeszcze jeden przepis i prosiłbym, żebyś mi zapłacił. No i wysłałem mu kolejny przepis.
No i niestety po tym wszystkim sytuacja była taka, że kontakt nasz kontakt się urwał, nie? Język mi się lepi, napiję się wody. Dziwna sytuacja, czyli co? No, wywalił mnie, nie? Na siano. Wywalił mnie na siano i to taką kwota nie jest mała. Nie będę mówił jaka. Ja bym był taką typowym, no niemiłym człowiekiem, to bym powiedział, kto to jest, bo trochę ludzi mnie ogląda, nie? No ale po co? Nie będę roztrząsał. Więc koleżko, jak mnie oglądasz, a na pewno mnie oglądasz, to przelej na to konto tyle, ile trzeba, bo naprawdę ja myślałem, że to już to się zmieniło, że Polacy tak się ogarnęli. Oczywiście nie mówię o wszystkich, wszystkich do jednego worka nie chcę wkładać, nie? Ale zobaczcie, jak to jest. Koleżka z Indii, Anglicy, z Turcji, bardzo często współpracowałem z Turkami, którzy otwierali różnego rodzaju piekarnie, naprawdę. Przejmowali polskie biznesy, cukiernie, współpracowałem z nimi, no i nie było problemu, od razu gotówka do ręki, czy tam na konto. Wystawiałem invoice, ten paragon, czy jak to tam się zwie tutaj. I pieniążki dostawałem bez żadnego problemu. I takie miałem, mam takich czterech, z czterema współpracuję. Teraz już nie, bo się bujnęły im piekarnie, no i na razie mojej pomocy nie potrzebują. Ale czasami dzwonią, od razu przelew mam. Zanim pojadę do nich, ja już mam przelew na koncie. A z Polakami, tymi biznesmenami z trąbką w tyłku, to tak jest, nie? No już <laughs> powiedziałem sobie, że już nie będę z Polakami współpracował. No sorry, no. Sorry, no kurde, no. Śmiać mi się trochę chce, bo Polak Polakowi wilkiem, no nie chciałem tego mówić, nie? No ale jak można robić takie rzeczy, że rodak rodaka wystrzeli w powietrze? Polacy w tym są mistrzami. Polacy są w tym mistrzami <laughs> i naprawdę, no taka sytuacja, że masakra. Myślałem, że nie dojdzie do tego, no ale no niestety wywalił mnie znowu Polak. Raz próbował, drugi raz próbował. Na początku mojej kariery tutaj, jak przyjechałem, to chcieli mnie wywalać na lewo i prawo. Na lewo i prawo chcieli mnie oszukiwać z jakimś kupowaniem adresów, z jakimś pomaganiem załatwienia banku tutaj, konta bankowego. A ja co, no wszedłem sobie do banku i załatwiłem sobie konto, nie? A wołali ode mnie 50 funtów, pójdę z tobą, ale 5 dych. Jeżeli chcesz adres, to też 5 dych, nie? Adres, czyli zamieszkania, nie? A ja adres podałem tam, gdzie mieszkałem i <laughs> wszystko załatwiłem, nie? Kiedyś było prościej, wchodziłeś do banku i załatwiałeś, teraz troszeczkę jest inaczej, no ale kij z tym, nie? I naprawdę mówię, takie sytuacje z tymi Polakami, że mi się chce śmiać. Mi się chce śmiać. Wiadomo, straciłem jakąś tam kasę, ale cóż, człowiek się uczy na błędach, a ja się nigdy, kuźwa, nie nauczę, żeby z Polakami nie wchodzić w biznesy, nie? Bo naprawdę, naprawdę ciężki temat, jak już to mówiłem kiedyś przy bagiecie, ciężki temat, naprawdę.
Ciężki <laughs> temat, jeszcze raz powtórzę, nie? Koleś na bezczela wziął sobie przepisy i mnie wywalił w powietrze, ale odwiedzę go w tej piekarni, że koleżka, jak mnie słuchasz, przelej te pieniążki, bo ja ci odwiedzę. Z kamerą przyjadę do ciebie, wiesz, i naprawdę pokażę tą piekarnię, bo chociaż nie chcę tego robić, ale wiem, że jesteś rozsądny i te pieniążki mi przelejesz, więc pozdrawiam cię serdecznie, nie rób głupot. No i tak, taki odcinek dzisiaj. Musiałem się z wami tym podzielić, miałem tego nie wspominać, ale wspomniałem. <laughs> Ale wspomniałem, moi drodzy widzowie, tak to jest. Dzisiaj mam dzień wolny, weekend, sobota, niedziela wolna, rekreacja na mojej tu pięknej kozie. Rower, który wygląda brzydko, ale całkiem nieźle się na nim jeździ. Cieniutkie oponki, można śmigać. Śmigam sobie po parku, Brent Park, Stonebridge. Brent Park na dzielnicy Stonebridge Park. Stonebridge Park? Stonebridge? Stonebridge? Stonebridge chyba, bez słowa park, już nie wiem. Tam jest Wembley. Dzisiaj sobie oglądałem drony, bo znowu zajawka na drony mnie wzięła. Tego małego Mavica dwójeczkę chciałem sobie nabyć drogą kupna, ale zobaczymy, zobaczymy. Zarejestruję go i może po takich parkach można jeszcze polatać, nie? No ale jest tu przypał, bo ludzie od razu strzelają z ucha na policję i policja przyjeżdża i wtedy są problemy. No i tak, przestrzegam was, przepraszam, nie przestrzegam was przed biznesami z Polakami. Po prostu ja trafiłem. Ja mam takie szczęście, że ja po prostu trafiłem, a większość może jest uczciwa, no ale jak piszecie w komentarzach, jak słyszę od moich znajomych, no to tak nie jest, nie? Nie jest tak. Same problemy z Polakami. Gdzie to jest, ja też jestem Polakiem, też jestem Polakiem. Ja naprawdę pomogę. Jestem człowiekiem takim sercem, nie? No ale kuźwa, jak patrzę naokoło, to co się dzieje, co nasi rodacy wyprawiali na początku, tak jak przyjechałem 10 lat temu i co teraz próbują też. No, koleś na wydrę typowo oszukał, zdobył zaufanie, zapłacił za pierwszą usługę, od razu bez problemu, a za drugą już nie, no i nie odzywa się, telefon wyłączony, nawet jestem zablokowany, nie, bo od razu rozłącza, czyli mnie zablokował. No niestety. No. Mam nadzieję, że karma go dopadnie i tak to się zakończy, a ja już nie będę płakał, bo i tak mi się wydaje, że tych pieniędzy nie odzyskam, no ale może koleżka <laughs> przejrzy na oczy, w co wątpię, w co wątpię, w co wątpię. I tak, powtórzę jeszcze raz, moi drodzy widzowie, taki dzisiejszy odcinek, taka dzisiejsza rozkmina. Ręce opadają i brak słów. Brak słów. Teraz odcinki z piekarni na razie nie będą się pojawiały.
Może coś z pleneru zobaczę. Trzeba nabrać świeżości, żeby nie zanudzać was tą bagietą, jakichś fajnych historii poopowiadać wam w późniejszych odcinkach, w następnych odcinkach. Jarek, co ty pierdzielisz? Już mi się... Spałem 5 godzin dlatego, bo jestem po nocce i człowiek po nocce to jakby dostał łopatą przez głowę, nie? Piękna okolica, tylko strasznie syfiarska. Śmietnik tutaj obok, ale puszek nasyfione jak nie powiem gdzie. No i tyle. Jeżeli oglądasz mnie, to subskrybuj, zostaw ślad po sobie, komentarz, czekaj na kolejne odcinki, kliknij sobie dzwoneczek, wtedy dostaniesz powiadomienie na telefon, jak się pojawi jakiś nowy materiał na moim kanale. I tyle mam do powiedzenia. Uważajcie na siebie, uważajcie, komu ufacie w biznesie, bo będą chcieli was przekręcić na kasę, szczególnie rodacy, bardzo przykre to jest, ale szczególnie rodacy za granicą. Co z nimi jest, z tymi Polakami? Chociaż ja już powtórzę trzeci raz chyba, też jestem Polakiem. No i co, ja jestem uczciwy, a większość takich biznesmenów Polaków, no to nie jest uczciwa tutaj, nie? Pajączek mnie atakuje jakiś. Nie jest uczciwa. No i tyle. Tyle w temacie. Dziękuję wam ślicznie. Trzymajcie się. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, czy tam kiedy mnie oglądacie. Na razie. Cześć. A, jeszcze zdrówka wam życzę. Cześć.